Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z gry Terraria. Ja jestem Vigo, a Tadeusz właśnie skacze, przywita się z wami także. No cóż, ostatnio weszliśmy do hard modu i wcale nie było tak łatwo. Próbowaliśmy wybudować dla szamana domek w dżungli, ale zginęliśmy. Więc dzisiaj będziemy trochę walczyć z Wall of Flesh, może jeszcze raz. Może kilka razy, ale zaraz, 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 zapomniałem. Zapomniał Tadeusz wziąć potki. Dobra, żelaznej skóry. Widzicie, ile mamy lalek? No ale chyba tyle razy nie będziemy Wall of Flesha. Może raz, dwa, zobaczymy. Obsydianowej skóry, czy ja chcę? Nie chcemy. Co mamy tutaj? Szybkości? A weźmy sobie szybkości. Potkę sow, grotołaza z blasku. A weźmy sobie blasku, a co tam? Budowania nie. Co tu jeszcze ciekawego, potrzebnego będziemy mieli? Łowcy. Wyczuwania zagrożenia. To nie, nie, nie. Kolców można wziąć. Otrzymują także obrażenia, dobra. Serce w zasięgu to tak. Powrotu nie. Niewidzialności nie. Wodnego kroku. Tutaj są barwniki. Teleportacyjne nie. Grotołaza. Grotołaza mieliśmy. Grotołaza. Są tutaj grotołazy, dobra. Łucznictwo. Właściwie będziemy strzelać z łuku, to może. No to weźmy sobie, dobra. Chyba więcej już nic tutaj ciekawego nie ma. Budowanie, dobra. No to w takim razie zrobimy tak, że pójdziemy pokonać ścianę mięcha jeszcze raz. Może nawet kilka razy. Zobaczymy, jak nam się uda. I czy nam się uda, bo to teraz jest hardmode, tam może być gorzej, niebezpieczniej, więcej wrogów, więc się trochę obawiam, że z tym orężem, co teraz mamy, może być ciężko, może nam się nie udać. No ale cóż, zobaczymy. Zobaczymy. Trochę już się tego hard modu boję, ale mam plany małe z Tadeuszem. Ale pierwsze to, że pokonajmy jeszcze raz ścianę mięsa. Uuu, już mnie coś bije strasznego. O, jaki on silny jest. Już połowę życia mi zabrał. Kurczę. No, no nie. Dobra, jakieś nietoperze. Dobrze, że mam te moje slajmiki i minionki, które mi pomagają. O, Lost Girl.
Nimfa. Może wyrzuci wykrywacz metalu. Oj, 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 ale biją wszyscy. Ach, nie wyrzuciła wykrywacza metalu. Szkoda. Ała. Kurczę, muszę się uzdrowić już. Oj, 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 dobra. Weźmy sobie lalkę. Oj, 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 i ściana mięcha. Oj, oj, oj. Tyle życia straciłem. Niech to. Buffy. I walimy. Uwaga. Super. Teraz tak, siekamy. O, mamy super buffy. O nie! Mimik od tyłu mnie zaatakował. O nie! Ja cię nie mogę. Wiecie co? Ja zrobię małe cięcie i widzimy się po przerwie. Witajcie serdecznie po krótkiej przerwie. Stwierdziłem, że z taką zbroją nie będę walczył z ścianą mięcha. Jestem po prostu za cienki, za słabą mam zbroję, za słabe bronie. Więc co sobie postanowiłem, to to, że pójdę do biomu z pająkami. Zobaczcie, jak słabo wszystko bije teraz. Pójdę do biomu z pająkami, ukatrupię pająki, nowsze, takie są takie nowe pająki teraz, które rzucają kły i mogę zbudować Spider Web Armor, a także przywołać chyba 4 czy nawet 5 pająków, minionków, które będą walczyć po mojej stronie. Dlatego też tutaj na mapie niedaleko znalazłem miejsce z pająkami i powoli, powolutku będziemy te pająki rozwalać. Ale jeżeli one będą tak silne jak na przykład ta zbroja tutaj opętana, no to to nam zajmie wieki z taką bronią. No cóż, dobrze, że te minionki mi moje pomagają, slajmiki, ale też słabo biją, widać. Dobra, ała, ała, ała. O, chmura masa też już mało co pomaga. Naprawdę jest ciężko tutaj, jest ciężko. No pszczoły może teraz, trochę pszczał mi może pomoże. No ten pszczał to jeszcze ładnie pomaga trochę. A szczególnie te pszczółki, które wylatują stamtąd. Dobra, po tym już slajmie dziwnym, toksycznym.
Dobra, jesteśmy blisko. Przygotujmy się, Muramasa przygotuje mnie do walki, mam nadzieję, że będzie użyteczna. Dobra, mamy mnóstwo pajęczyn. Z tego co wiem, też inne, troszeczkę inne te pająki są. O właśnie, trochę inaczej. Chyba inaczej wyglądają. Czarny pustelnik. O, jak... Zobaczcie, taki Amazon sobie nie radzi, no. Oj, sobie ciężko radzi. Ała! A jak Amazon sobie nie radzi, no to praktycznie żadna z moich broni sobie dobrze nie poradzi. No może ewentualnie teraz ten karabin, który dostałem po pokonaniu Wall of Flesha, ale no nie wiem. Może na razie niech Amazonka. Na razie zobaczymy, ile kłów z tego pająka wyskoczy. Wypadnie. Ok, mamy kieł pająka 3. O, ja cię kręcę, ja potrzebuję 50 parę. Do tego, co sobie, do zbroi plus do tej różdżki. No dobra, cóż, powolutku, może się uda. Oj, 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 oj. Chyba kogoś biją moje pająki. Oj, oj, oj. O, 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 chyba po mnie. Już drugi. O nie, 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 Muramasa sobie nie poradzi. Muramasa sobie nie poradzi. Dobra, kochani, widzimy się za chwilę po krótkim cięciu. Okej, jesteśmy z powrotem, ale tym razem jeszcze w domku, ponieważ chcę wam pokazać, że mam tutaj skrzyneczki i te skrzyneczki być może nam coś dadzą. Może jakieś właśnie jakieś przydatne rudy. O, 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 właśnie, widzę, że dostaliśmy kotwicę bolesną. 39 punktów obrażeń. Więcej niż Muramasa, więcej niż nasze jojo, więc wydaje mi się, że możemy zamienić jojo na kotwicę. Super. Mamy przynętę mitril, mamy rudę mitrilu. Ruda miedzi to się nam nie przyda. A z żelaznej skrzynki? Sztabka orichalkum, super. I sokole ostrze, gwałtowne, 36 punktów obrażeń. Mamy już lepszą broń, widzicie? Może faktycznie to był dobry pomysł, żeby wrócić do domku i zdobyć te nowe bronie, bo teraz pójdzie nam łatwiej pokonać te pająki. Ok, odłożę wszystko na miejsce.
Na razie nie potrzebujemy tych eliksirów. Ruda mitrilu. Może coś się uda z tego. 100 buty się sprzeda najprawdopodobniej, bo to nam nie są potrzebne one. Kły pająka. Na razie mamy 3 tylko. Jakąś rękę. Dobra. Sprzedajmy w takim razie buty. I tego nie będziemy sprzedawać. Co tu jeszcze? Radar mamy. Radar chroniony. Ten radar możemy sprzedać. I co jeszcze? I tą rękę zombie. Okej. To reszta chyba na razie resztę zostawimy sobie. Zobaczmy, czy możemy coś zrobić już z tego orichalku. Nie. Ale mitril możemy przerobić na sztabki. Tylko dwie, ale zawsze są. Dobra. Coś jeszcze możemy zrobić? Nie wygląda na to, że możemy coś jeszcze z tym zrobić. Chyba nie. Nic więcej nie możemy z tych sztabek zrobić. Odłóżmy sobie kasiorę, żebyśmy jej nie zgubili. Jak zginiemy głupio. Przewodnik lub nadchodzi. Aha, no bo próbowałem jeszcze tak poza odcinkiem tam znowu iść do tej ściany mięcha i od razu też zginąłem, więc tak to jest. Dobra, odłóżmy sobie te sztabki. Miecz jest szybki! Wow, jak ostrze szybkie jest. No to jest dobre, gwałtowny odwrót. Kotwica obrażeń 10, wow, bolesna. Czy nie, to jest bolesne. No też dobrze, odrzuca super, na pewno. To się na pewno nam przyda. Mamy bolesną kotwicę i gwałtowny mieczyk. Dobra, słuchajcie. To zrobimy tak. To mamy mechaniczny karabin demoniczny, on też jest dobry. Ja wrócę do jaskini z pająkami, pobiję się trochę z nimi i zaraz włączę nagrywanie, jak już będę kończył się z nimi bić i będę miał odpowiednią ilość kłów. Na razie. Uff, zginąłem tyle razy, że po prostu nie potrafię tego zliczyć. Ale ta broń, ten karabin jest dobry na nie. Przytrzymuję je trochę i zbieram. Zbieram, tutaj zostało mi jeszcze tylko kilka pająków do pokonania, także to już zrobię na nagraniu. Ale zobaczcie, jak ten karabin jest super. On jest dobry, on fajnie bije na odległość, a później mieczykiem tylko można ładnie dobić. Naprawdę mieczyk jest fajny także. Także myślę, że powoli staje się troszeczkę przygotowany do takich walk że mogę się przeciwstawić hardmodowym przeciwnikom, potworom z hard moda. Naprawdę już powolutku, ale i tak jeszcze daleko, daleko do tego, żebyśmy byli naprawdę dobrzy. A ty spadaj, glizdo. Dobra, robię porządek tutaj. Zobaczcie, jaką mam jeszcze, jaką super mam, jaki kostur zatruty, mistrzowski. To jest też świetny. Też fajnie sobie radzi. O! To ciebie trzeba inaczej pokonać. Momencik, momencik, kostur. Ach. Teraz na ciebie. Masz, masz, po tobie zaraz będzie. Nie, jeszcze nie. Jeszcze chwila. Tam jeszcze jeden leży na ziemi, widzę kostur, który będzie można sprzedać. Kły pająka. Dobra, po nim. Sprzątnęliśmy tutaj tą jaskinię. Wiele razy musiałem się cofać. Mamy 51, 57 kłów pająka, to starczy. No my potrzebujemy chyba, nie wiem, 52 może? Także, ach, w końcu. W końcu, w końcu. A słyszycie tą muzykę dżunglową? Widzicie moje skrzydła? Tak. Wybudowałem małą wysepkę dżunglową nad moimi posągami i tam sobie siedzi, ile potrzebuję. Tam siedzi sobie szaman i od niego kupiłem skrzydła. Kostur królowej pająków. Czy ja chcę kostur królowej pająków, czy ja chcę kostur pająka? On kosztuje mnie i wiem, że na niego mnie stać. Na kostur królowej pająków nie będzie mnie stać. Nie, 24 kosztuje. Nie będzie mnie stać na cały set, ale tak, na pewno chcę wziąć ten hełm. Na pewno wezmę napierśnik i na pewno nagolenniki pajęcze. I daje nam to, zwiększa obrażenia sług o 12%. Premia za całość. A sług to chodzi oczywiście o nasze pajączki, które będziemy przyzywać. Mamy 21 jeszcze kłów, no to starczy na kostur pająka na pewno, dzięki czemu będziemy mogli przywołać pająki walczące po naszej stronie. Świetnie. Okej. No dobra. Teraz odłóżmy sobie niepotrzebne rzeczy. A więc co tutaj chciałem? Ten drugi kostur to się sprzeda chyba. To jest zatruty mistrzowski, to jest zwykły, ale na razie zostawmy go, później sobie go sprzedamy. Więc nasz hełm, nasz napierśnik roztopiony i nagolenniki. Na razie one nie są nam już potrzebne, chyba nie będą już nigdy. Pajęczyny. Mamy tyle tej pajęczyny.
Dobra, kostur pająka wsadzimy sobie. A gdzie my co? To chyba za jojo. A jojo odłożymy. Na razie już nam jojo nie będzie chyba raczej potrzebne. Księga czaszek. A może księgę czaszek odłożymy sobie. Także kostur szlamowy to raczej nie, bo będziemy pająki teraz mieli przy sobie. Odłóżmy to. No i tu już wygląda lepiej. PWN młot. Czy my ten młot potrzebujemy? Chyba niezbyt. A to jest młotopór. Ale młot jest... Czekajcie, młot jest lepszy, bo to jest młot, a nie topór. Ale dobra, młot albo topór. Co my wolimy? Pszczały jeszcze zatrzymamy. Chmura w butelce to nie potrzebujemy. Magiczny pocisk. Też nie potrzebujemy. Och, nie ma gdzie wsadzić go. Trzeba nową skrzynkę zapełnić, ale on ohydnie wygląda teraz ta zbroja. Dobra. Kły pająka 5. No na razie ich nie potrzebujemy. Muramasa już się wysłużył. Teraz młot z meteorytu. To nie potrzebujemy. Pajęczyna. Ach, niech to mu. No do. Lepka bomba. Kule się przydadzą jeszcze. To połączymy je. Kostur pająka. Dobra. I tak właśnie uzbrojeni to możemy przywołać pająki teraz. Zobaczmy, ile pająków przywołamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wow. 5 pająków. Świetnie. Weźmiemy sobie naszą pukawkę, mechaniczny karabin i pójdziemy jeszcze raz na Wall of Flesha. A czemu by nie? Jak zginiemy, to zginiemy, ale i tak wydaje mi się, że już lepiej jesteśmy uzbrojeni. Mamy fajnych minionków, którzy będą walczyć po naszej stronie. Mamy właśnie zatruty kostur, który też jest dosyć silny. Także, no zobaczymy. Spróbujmy jeszcze raz. I jak się uda, no to zakończymy odcinek. Jak się nie uda, to też zakończymy ten odcinek. Trochę taki pełen cięć, ale pierwszy raz mi się chyba zdarzyło, żeby tyle cięć robić. No ale cóż, nie chciałem, żebyście się nudzili już tak naprawdę. Okej, zacznijmy. Uwaga. Najpierw kosturem. Aż manę wykorzystamy. O, dobrze bije. Super. Okej, nie mam many. Teraz walimy karabinem. Wow, jak mu ładnie schodzi życie. To mi się podoba. Pięknie pająki działają.
O, zabraliśmy nasze złoto. Świetnie, pająki działają bardzo dobrze. Znowu troszeczkę mano, troszeczkę magią go pokiereszujemy. Ok, i wracamy do karabinu. I ściana mięcha ponosi klęskę. I znów bez buffów tym razem poszło. <laughs> Dobrze, świetnie. A więc symbol czarownika. Kolczasty widziałem. O, już tutaj chce któryś nas zaatakować. Dobra, przenieśmy się do domu. Zobaczmy, jakie skarby dostaliśmy. A więc tylko symbol czarownika kolczasty. Oraz nic więcej. PWN znowu młot. Ale mamy już. Ten jest zwykły, ten jest ostry. To możemy zamienić. I to by było chyba na tyle, co? Ten sprzedamy, bo nam nie jest potrzebny. Symbol czarownika będzie trzeba może umieścić gdzieś, ale to może innym razem. Słuchajcie, kochani, w takim razie mi się wydaje, że ten odcinek, pomimo że był pełen cięć, ale wydaje mi się, że zrobiliśmy jakiś progres. Tadek ma nową zbroję, ma nową różdżkę, nowe ostrze, kotwicę. Pokonaliśmy znowu ścianę mięcha, więc wydaje mi się, że powolutku, pomalutku progres robimy. W następnym odcinku zobaczymy, rozbijemy może ołtarze. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.